Siema, ja jestem Pablo i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Medal of Honor Allied Assault. Misja druga. Cud D U D P P P. Dobra, czekajcie, bo muszę to... Ja tutaj wszystko. Ja, bo ja New Game dałem, ja chciałem loada. Loada chciałem. A no tak, teraz to będzie ta lodowa. Y, Secret Documents of the Kriegmain Norwegia, ha ha ha. Będzie Norwegia, ha ha ha. W Norwegii jesteśmy. Tak, Norway. Y, chyba tak. Czyli to Trodel, Hawarii, to February, czyli luty chyba. Kurwa, nienawidzę miesięcy w angielskim. Niemieckim też nie. Czekajcie, bo tutaj jebany y, ten mikrofon, dobra, chyba jest dobrze. Jeszcze? Okej, teraz jest dobrze. Stanley. Okej. Jakie tu bronie mamy? No takie hardkorowe. Na Ramba będziemy jechać, tak? Czekajcie, nie, nie mogę, tak, dobra. Patrzcie, zobaczcie mnie, nie? No. Tak, możliwe przecież to jest. Najbardziej możliwe, że nie można po takiej, po takiej części wspiąć ani wejść. Choćby nie jak śliskie było. Ale uberwał. To jeszcze jeden nabój nas styknie.
I'm now standing in front of the window.
Aha, no i chciałem coś zastrzelić.
You should be able to see me through the scope. Then watch the perimeter for any reinforcements.
Czekajcie, przeładuję. Nie pamiętam tej, raczej pamiętam, ale nie tak, żeby wiedzieć co, gdzie, wszystko i w ogóle. No, otwórz mi to. Pierdolę, ja, ja ci pomogę. Eee, o kurwa, dawaj, ciśniemy. Jakby ktoś się zastanawiał, to tak naprawdę nie pchałem tego. Ach. U, u. Zabili mi go. No, no, no. O! Czekajcie, bo nie ogarnąłem. On już nie żył, z tego co widziałem. Nie, czekaj. Gdzie to są? Steel. Muszę coś wysadzić, czy... Nie, dokumenty zebrać. Cztery chyba. Enter. No dobra, wali to. Aha, bo tu są. No wal. Jeszcze żyje.
I'm now standing in front of the window.
Teraz stoję w oknie, wiem, pamiętam cię.
You should be able to see me through the scope. Then watch the perimeter for any reinforcements.
Dobra, trzeba. Tutaj będzie trzeba się schować. Nie, dobra. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Stoba. Okej, jestem z powrotem, mam nadzieję, że teraz jest dobrze, dosyć. No naprawdę ja... O, jakby co, to ja wiem, że nie jest najlepiej, jeśli chodzi o głos. Czekajcie, bo ja nie ogarniam, skąd to w ogóle... U. Patrz, jeszcze granata mi zrobił. Ale obrywam. A tam się spieprzył. Patrzcie na dziada. A gdzie jesteś, dziad? Zginął. Dobra, on miał chyba zginąć, albo udaje. Dobra. Y. Czy mi się wydaje, czy ten śnieg wygląda strasznie do dupy? Jak tekstura. Dobra, jest M P czterdzieści. Mm, dobra. O the fuck. Czekajcie, bo zapomniałem znowu o tych, o quick save'ach. Czekajcie, ostatni raz to próbuję, bo teraz pójdzie. Pójdzie, tylko że nie mógł dostać nawet, ani zginąć. Dobra, idzie, idzie. Dobra, teraz stoję w oknie. Możesz mnie zobaczyć przez lunetę, lornetkę w karabinie?
I'm now standing in front of the window.
Czy snajperkę.
You should be able to see me through the scope.
Celownik snajperski. Uuu.
Then watch the perimeter for any reinforcements.
Czekajcie, bo cwele stąd wyłażą gdzieś. Ale tu nie ma. Wiecie, zrespią się. W jasności. Czekajcie. Please. Dobra. To się tam rzuci. Sorki, nie wiem kiedy przez to mi nagrano, ale znowu zdechłem. Albo po prostu, nie wiem, czekaj, nie ogarniam tego już. Ale dobra, zdechłem, to jest ważne. Znaczy nieważne. Znaczy wiecie, o co chodzi. Ważne, że oni zdychają. Najważniejsze. Schowała się. No, zdechła nareszcie. Dziewczynka. Z bez zapałek. Uuu. Patrzcie, na to nie wejdę. No oczywiście, no.
I'm now standing in front of the window.
Kto to widział na coś takiego wejść? Uuu, weszedł.
You should be able to see me through the scope.
Na serio postarali się.
Then watch the perimeter for any reinforcements.
Ale co to stara gra. Dobra, ten chuj wychodzi nagle. Aha. Później będzie udawał, że zdycha. Tutaj muszę tego trzeba zajebać, co on tu będzie szedł. Idzie, idzie. Tamten zdech.
Teraz tego tu. No strzelaj! No, ja swojego. Swojemu w łeb dałem. Fajnie. Pierdalam. Czekajcie, bo może się zaciąłem. Ale sorry, jeśli yy, zaciąłem, zaciąłem, ściąłem się, bo się skupiłem trochę. Patrzcie, jeszcze żyję. Zdechnął już. No. Uuu, ile ich się tam zbiera. Sorki, sorki, jeszcze raz sorki. <clears throat> yy, muszę zmienić ustawienia, więc czekajcie. Okej, jestem. Już mówię, co się stało. Yy, zginąłem kilka razy, no bo tak, ja mam ustawione na rozpoczęcie je, jedynkę, żeby rozpocząć nagrywanie, a yy, mam zmienianie broni jeden, dwa, trzy lub rolką, nie? Oj, pies mnie zajebał drugi raz. No ja nie wiedziałem właśnie, że ten... Yy, zapomniałem o tym, no i tak się stało, że powyłącza... Na nie wiem, kiedy wyłączałem i włączałem właśnie nagrywanie. Czekajcie, bo tu ten kundel będzie. Jak w Call of Duty czwórce, pamiętam. Dobra, biegnie. Zdychaj, burku. Oj, sorki, naprawdę bym cię nie zabił nigdy. Lubię pieski, zwierzątka w ogóle. Ale tu było czego zajebać. Takim, taką miałem mission question. Co ja dupie nie wiem, ale czekajcie, bo tam chyba trzeba iść. Zdychaj. No fajnie. Skąd to? Wow, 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 wow. Tego się nie spodziewałem. Właśnie co przed chwilą ujrzałem, albo nawet nie ujrzałem. Czekajcie. Pozamykane, kurwa. Czekaj, bo gdzieś słyszę. Szwaby, szwaby. Język szwab. No ludzie, czekajcie, bo nie ogarnę tego na razie za bardzo. Sorki. Pablo Gracz, gracz, czyli powiem wszystko ogarnął, nie? O, dobra, zdycham, już wiedziałem. Ja tu muszę powoli jakoś. Tam ten jeden stwel mnie zaskakuje jakoś, nie wiem skąd on. No, o, tu jestem. Dobra, dwa H P nie zapisuję, pierdolę. Czekajcie.
Tamten zdechł. Wiecie, bo... U! Dobra. Czekajcie, bo tamtego nie trafiłem, bo w ścianę jebłem. Tak mi się... No właśnie, żyje. To łysy łeb słyszę. U. Nie podchodź, nie chcę cię zabijać. Nie. Nie bój się, nie bój się. O! Wiedziałem. Ach, ta miłość do zwierząt, niestety. Koniec, nienawidzę zwierząt. Nie no, żart. Zaskoczyłem cię, co? O, drugi. Zaskoczony. O, i trzeci. No. Epic dobit. U. Nie zrobiłem quick save'a. Dobra, jeden zdechy. Znowu trafiłem w ścianę. Czekajcie, bo ten burek chory na umyśle mnie znowu atakuje. Ach, ten łysol! Czekajcie, bo znowu nie ogarniam, gdzie jestem. Ani trochę, ale... A, to tam. Czekajcie, tego łyso. A, nie trafiłem. O, czekajcie, bo on mnie sprząta łatwo jakoś. A nie. No patrzcie. Czekajcie. Ja to ogarnę, nie martwcie się, za chwilę. Patrzcie, prawie. Jeszcze jakiś pies biegł. To, aha, to tamten. No. Kurwa, czekajcie, bo muszę tego burka jeszcze zabić. No, patrzcie, ile faili. Aj. Oddychaj już. Ach, uniknął. Dobra, idziemy, musimy tam podejść bliżej, ale chcę najpierw tam się dostać.
Chyba dostał. Robię quick save'a, bo coś mi się zdaje, że dostał, bo nie widzę tam dziury w ścianie. E, sorki, jeśli się zacinam, no bo wiecie, skupienie, to takie rzeczy, żeby nie robić przy was failia i tak robię. Dobra, tu się nie da nic zrobić, muszę dokumenty szukać. Okej, idziemy tam do tego budynku. <clears throat> Nie pamiętam, co za znak, ale dobra, idziemy do tego budynku, który nie wiem, co to za znak. Gdzie był łysy, o. Łysy był też w mafii, pamiętacie, jak goniliśmy go lasiterem, nie? Tu, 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 tu. Oj, dead. Okej. Okej, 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 okej. Okej. O! Tu mnie zaskoczyli na serio. Czekajcie, ja im tutaj zrobię z dupy jesień średniowiecza. No nie! No dobra, tak też może być, nie? Jeszcze psy, ludzie. Burka zabije, bo mnie zaskoczy. Ach, się porozbiegali, nie? Wiedziałem, że mi to już nie wyjdzie, bo się porozbiegali. Czekajcie, muszę tu zobaczyć. O, jest jeszcze jeden. O, jeszcze jeden. O! Zdychaj, dostajesz te niemieckim jajem. Jak widzieliście, za hardkorzyłem trochę. Save'a teraz po burka, bo mnie zaskoczy. Dobra. Dobra, tam nic nie ma, z tego co widzę. <clears throat> Przeładuję sobie. Dobra, wybite szyby. Tu może coś jest? No gdzie? Skąd? Żeby było. No jeszcze nie trafiłem na początku. O, jest, są jakieś plany. O, o chyba pamiętam, to się to będzie na takim... Takim czymś. Nie no, to będzie na Łodzi. Albo mi się myli z Call of Duty, ale tam też było. Dużo gier jest taki motyw właśnie, na jakimś statku.
Okej, osiemnaście H P. Widzicie, ciężko już jest, ciężej niż na początku. Dobra. Widzieliście. Quick attack normalnie. Ratete. Ratatata. Ratatate. Dobra, teraz to trzeba przeładować. No wiedziałem. Teraz mi się już tak ładnie nie uda. No tak. A gdzie? No Pablo, gdzie? No. Czekajcie, ja to zrobię po swojemu. Na Ramba. To się nazywa na Ramba. Dobra. Bo ktoś wchodził i znowu się zaciąłem. O lol. Tak mi się wydaje, że ktoś wchodził, bo nagle się drzwi otworzyły. Dobra, jakoś idzie. Okej, przerwało mi nagrywanie, ale dobra. Dużo nie straciliście, tylko kroki tego dziada. Ale w jaja. Dobra. H P się zbiera powoli. E, jeszcze jeden quick save. O, o, to ten mi zrobił z ukrycia na Rambo. Chociaż Rambo się nie kryje, Rambo napierdala. Uuu, czekajcie, bo ja zrobiłem kółko. Tak, kółko. Mm, enter the main factory, czy coś w tym stylu. Dobra, czas stąd wyjść. Tyle wiem. I gdzieś się kierować, a gdzie to już mi wypowiecie? O, tutaj, ha, ha. No patrzcie, jak usłyszał. O! O, trochę tutaj dostałem. Nie chcę save'ować, bo zbyt mało H P, a znowu nie wiem, co robić. Chociaż normalnie też dostanę raz i po mnie. Zapisuję. Zdecydowałem. Hehe. Improwizacja. Trzeba improwizować w życiu. Dobra. To jest heal. Cicho. Kurde, będzie mi tu strzelał z jakiegoś gówna. Z którego ja też strzelałem. Springfielda z lunetą. U, u, u.
Kto tak to napierdziela? No i to kogo? O, widzieliście, jak to wystawił tą łapę? Quick save, jakby co, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi teraz. Dobra. Okej, quick save. Dobra, kolejny heal. Co to? Miłość na zawsze. Nie no, żart. Nie wiem, co za książka. Ja nie wiem, czy jest taki tytuł Miłość na zawsze. Czy taka książka o takim tytule jest. Sobie zmyśliłem jakby co. No zdychaj już. Ile mam tego? Uuu! No dawaj, dawaj, dawaj. Nie mógłby to być bębenkowy, a bębenkowy. Skrzynkowy nabój, tylko pojedynczy. Okej, jakoś to poszło. A ręka mnie boli, bo w złej pozycji nagrywam, ale jest git. Teraz trzeba zrobić tak i tam iść. Nie da cię zaskoczyć. Okej, tu nikogo nie ma, więc muszę iść tam. W lewo od teraz. <clears throat> Tu drzwi pozamykane. O, tam do tych hangarów muszę chyba iść. Tu ktoś mnie zaskoczy? Nie. O, tam mnie zaskoczą. O, tu! Wiedziałem. Czekajcie, ja go zaskoczę na Ramba. Ramba! Dobra. No. O, ten mnie zaskoczył, dobra. Ja to teraz ogarnę. Zdychaj wreszcie. Oj, nie udało mi się. Dobra, teraz się uda. Nie, to tędy nie można. Dobra, zapisz. Grę. Szybko oczywiście. Dobra. Idziemy dalej. Dobra, dostał w jądro. W jądro. Wątrobę.
Dobra, jakoś to idzie. Dobra. Dobra, już będę wiedział. No patrzcie. No patrzcie. Czekajcie. Jaką gitarę mam? Okej. Dobra, skoki takiego mistrza. O, coś kojarzę z tego, tamtych karabinków, więc jakieś połowa yy, tej misji jest. Okej, idziemy dalej. Teraz będziemy napierdzielać, nie kojarzę tego już tak bardzo. Okej. Trochę ich idzie. Ratunku. O, pies jeszcze. No strzelaj, strzelaj, strzelaj! Wyszło, wyszło jakoś. Okej, teraz na dół. Tylko się nie zabij. Dobra. Idziemy dalej. Ut. Ut. Hmm. Co włókli? No wiem. Tak w każdej grze w sumie jest. W większości F P S-ów. F. Uuu, ale zapas, dziękuję. I od razu czuję, że żyję. Czuję. Czuję, czuwaj, czuję, czuwaj. Eee, koniec dupienia bez sensu. Tu mnie zaskoczą, ale ja ich zaskoczę pierwszy. Oni mnie zaskoczą, że nie otworzą drzwi. A nie no, na serio. No czyń swą powinność, bohaterze jeden. Ale mi chłodno nagle po barku. Jakby mnie trup dotknął na serio. U. Mm, dobra, dobra, dobra. Koniec dupienia o trupach.
Horroru nie nagrywam jeszcze. Chociaż może kiedyś Resident Evil cztery, który jest e, taktycznie horrorem, ale jako gra nie jest zbyt strasznym. No straszny może do dwunastu lat. No gdzieś tak można się bać. <clears throat> No, tych takich z mniejszymi, yy, z umiarkowanymi nerwami oczywiście. No tak to nie ma takiej nagle zaskoczenia, że bu! Takie coś, nie? Albo bu! Coś takiego, że nagle coś wyskakuje i się boisz. Ale dobra, zakończyliśmy Stay Clean the Office of Street, dobra. Scuttling, dobra. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście oceniajcie, komentujcie, no i subskrybujcie. Nerka, narka, czekajcie, o co chodzi? Y, aha, że tu będzie trzeba się kryć. Czekajcie, tylko sobie podejdę. O, tu będzie strój cały, jestem takim tym. Jednym z tych. Ja bym mógł na ramba ich wszystkich, jak widzicie teraz. No, nie zdążyłem. Aj, dobra. Narka.